Slalom między pylonami, między kolumnami. Dowiemy się od niego i opowiemy o tym Państwu jutro, jak to wyszło, jak mu się to udało, czy odległości między pylonami są właściwe. I podchodzą kolejni piloci.
No właśnie, bo słuchacze tego nie wiedzą. Te pylony są co dwieście metrów chyba rozstawiane na Wiśle.
Nie wiem tego dokładnie. Wzdłuż Wisły są rozstawione na barkach cztery nadmuchiwane pylony wysokości. Zawrócił. Trzeci, czwarty pylon przed nim.
W tym czasie koledzy krążą, bo nie kołują.
Tak, krążą, czekając na swoje miejsce w kolejce. Marek Szufa pionowo w górę wytraca prędkość, wytraca aż do zera, zatrzyma samolot. Obrót i ranwers. Ranwers, czyli spadanie po tym pionowym torze, jakim się właśnie wznosi. Spadanie, rozpędzanie, znów jest na trasie slalomu. Troszkę mu widok zasłania dym pozostały po jego poprzednim przelocie. Z lewej strony, z prawej strony, z lewej samolot z grupy żelaznej. Tu widać różnicę.
Jaki samolot?
Tym razem, że to jest, trudno mi to z tej odległości ocenić, ale wydaje się, że to jest Zlin pięćdziesiąt. Mamy dwie możliwości. Tam są dwa Zliny pięćdziesiąt kierunek. Tak, to nie jest zajęcie proste. To nie jest proste zajęcie i w dodatku piloci robią to po raz pierwszy. Zobaczymy, czy to się u nas przyjmie. Wiatr trochę przygina te pylony, nie mogą więc ich mijać zbyt blisko. Kolejne podejście. Lewym skrzydłem, prawym skrzydłem, lewym skrzydłem i trzeba ciasno zakręcić. Znowu Zlin pięćdziesiąt. No i jest każdy z innej. A teraz troszkę inaczej. Samolot się wznosi, ale po wykonaniu połowy beczki i zaczyna te pół pętli z pozycji odwróconej, także wyjdzie tak właśnie płasko nad rzekę. Proszę zwrócić uwagę na te różnice w sposobie latania. Jedni idą najpierw w górę, robiąc pół pętli.